Dziś jesteśmy w Elblągu
I powiemy, dlaczego nie ma on sobie równych na świecie. Dziś jesteśmy w Krakowie, Rzeszowie, Szczecinku, Krotoszynie, Krynicy Górskiej, Hrubieszowie, Białymstoku, Warszawie.
Toruniu, Wrocławiu, Białymstoku, Oświęcimiu, Radomiu, Włocławku, Otmuchowie, Elblągu, Ustrzykach, Chełmnie, Augustowie. Podcast pełen treści, słuchaj do ostatniej sekundy.
Artur Dobiegała, Podcast Miastowy.
Paweł Kamiński. Trudno uciec przed wnioskiem, że Elbląg to najbardziej pokrzywdzone ze wszystkich miast na naszych ziemiach. No i nie chodzi tutaj o to wszystko, co mogłoby w pierwszym rzędzie przyjść do głowy, gdy formułuje się takie zdanie, a zatem o kwestie związane ze średnią wielkością, no, takim sobie rynkiem pracy i czymś, co popularnie określa się mianem braku perspektyw.
Uczciwie trzeba podkreślić, że aż tak dobrze nie znamy Elbląga, żeby orzec, że tam naprawdę nie ma perspektyw. Po drugie zaś nie jest naszym celem eksploatować detroizm, bo to ostatnio czynione jest często w odniesieniu do ośrodków średniej wielkości, choćby Włocławka. Chcielibyśmy raczej skupić się na tym, co pośrednio mogłoby wpłynąć na ten stan rzeczy, a samo w sobie może być powodem do głębszej i gorzkiej refleksji.
Głębszej i gorzkiej, ale jednocześnie zwieńczonej happy endem.
Chciałoby się powiedzieć Elbląg, miasto z wyrwanym sercem.
Stare powiedzenie znane na Pomorzu, czy może w ogóle szerzej, w Prusach królewskich i książęcych głosiło, że Gdańsk bogaty, Królewiec wielki, Elbląg warowny i Toruń piękny. I choć każdemu z miast przypisano jedną, zdaniem autora najbardziej charakterystyczną cechę, tak naprawdę każde z nich to było i bogate, i wielkie, i warowne, i piękne. Natomiast burze dziejowe sprawiły, że dziś porzekadło to nie do końca licuje ze stanem faktycznym. No i nie skupiając uwagi na Gdańsku i Toruniu, a o Królewcu wspominając tylko z dankiem, no trzeba powiedzieć, że tak, no, Królewca już nie ma. Podobnie zresztą jak i Elbląga. Tego drugiego miasta, które jest naszym dzisiejszym bohaterem, prawie nie ma, ponieważ uczciwie przyznać musimy, że w porównaniu z Królewcem miało trochę więcej szczęścia. Powszechnie znane są zniszczenia Warszawy, które stały się udziałem stolicy na jesieni 1939 roku, no ale też podczas sowieckich nalotów, a przede wszystkim w powstaniu. No ale myślę, że moglibyśmy się założyć, że w wypadku innych miast ostatnia wojna nie kojarzy się zaraz ze znacznym uszczerbkiem w substancji architektonicznej i urbanistycznej, nierzadko przecież cennej, historycznej i zabytkowej zwyczajnie.
No właśnie, nie kojarzy, a może powinna.
Tak, bo zniszczony był Poznań, zniszczona była Bydgoszcz, bardzo zniszczony był Lublin. Czasami były to naloty, innym razem planowe wyburzenia.
No właśnie, skoro wrześniowe naloty i Lublin, nie sposób nie wspomnieć o Józefie Czechowiczu, o którym zresztą w kontekście miast i mówienia o nich musimy kiedyś powiedzieć więcej.
Planowe wyburzenia to nie tylko stolica, no bo tak załatwiono na przykład zachodnią pierzeję bydgoskiego rynku, niszcząc okazały kościół jezuitów, ale jeśli chcemy powiedzieć o miastach często niemal zrównanych z ziemią, trzeba udać się na tereny, które w momencie wybuchu wojny należały do Niemiec, a w 1945 stały się udziałem Polaków, no, w ramach przyłączonych ziem nazywanych odzyskanymi. Potwornie zniszczony był Wrocław i Szczecin, ogromne zniszczenia dotknęły też Gdańsk, no i właśnie Elbląg. Kiedy tak sobie myślę, to powiedziałbym, że tylko pozornie powojenny los tych miast, czy raczej koleje odbudowy były podobne. W zasadzie były nawet kompletnie odmienne. Poziom zniszczeń w każdym z przypadków przekraczał kilkadziesiąt procent, przy czym my postaramy się skupić na katastrofie substancji zabytkowej, pomijając w tych rozmyślaniach cele strategiczne i komunikacyjne, takie jak dworce, porty, fabryki.
I tak na przykład, chociaż zniszczenia Wrocławia szacuje się na około 85%, spacerując po Starym Mieście możesz mieć wrażenie, że wcale nie było aż tak źle. Decyduje o tym na pewno skala ośrodka, ale też wynikający z niej mnogość monumentalnych, historycznych, przeważnie sakralnych obiektów. Ważne jest jednak to, że zabudowa trzyma się średniowiecznej siatki i nawet jeżeli budynki stojące w Starym Mieście są ordynarnymi bloczyskami, to przeważnie trzymają się w pierzejach. Ocalono zatem zabytek, jakim jest układ przestrzenny.
Tak zupełnie na pierwszy rzut oka najlepiej jest w Gdańsku, gdzie miasto zdaje się być materializacją snów o samym sobie. No, można mieć wrażenie, że od XVII wieku nic się tu nie zmieniło. No i w tym sensie Gdańsk jest wprost perfekcyjnie zbudowaną dekoracją teatralną. No ale trzeba znowuż powiedzieć, że przede wszystkim w obrębie głównego miasta, bo nie cała aglomeracja dawnego Emporium miała takie szczęście. Im dalej od Długiego Targu, tym większa swoboda w budowaniu miasta od nowa. Prawdę mówiąc, to nawet dość blisko głównej osi, bo już za linią Ogarnej, a już szczególnie za podwalem podmiejskim, odbudowane miasto jest no, po prostu dość typowym osiedlem bloków z wielkiej płyty.
No właśnie, dość typowym, ponieważ na osiedlu stoją dwa monumentalne gotyckie kościoły i tutaj znowu powtarza się to odczucie, które można mieć we Wrocławiu. Nawet jeśli jakaś część miasta bezpowrotnie straciła swój charakter, te ogromne gmachy są dobitnym znakiem łączności w czasie. Samo Podwale Przedmiejskie w Gdańsku, czyli ta ruchliwa arteria, która przecina historyczną tkankę, to pewne podobieństwo, które łączy portowy Gdańsk z portowym Szczecinem.
Tak, nad Odrą to trasa zamkowa i ulica Kardynała Wyszyńskiego.
które bezpardonowo tną dawną substancję, czy raczej dzielą łyse pola, które zostały po bombardowaniach i planowych rozbiórkach. Nowy architektoniczny pomysł na serce Szczecina to m.in. postmodernizm w wydaniu nazywanym retrowersją, z kilkoma rodzynkami w postaci, wydawałoby się, drobiazgowych rekonstrukcji.
No właśnie, postmodernizm w wydaniu retro. Jesteśmy dziś w Elblągu. Historyczna zabudowa dumnego niegdyś miasta została w ponad 90, a nawet można powiedzieć, że 95% całkowicie zdmuchnięta z powierzchni ziemi.
Pierwszym aktem tragedii był srogi ostrzał czerwonoarmijnej artylerii, drugim zaś wykorzystanie miasta jako wielkiego składu materiałów budowlanych. Szacuje się, że wywieziono stąd blisko 20 milionów sztuk cegieł. Kilka dekad po wojnie centrum Elbląga wyglądało jak wielki trawnik, na którym, jako ostatnie wspomnienie nieprzeciętnego znaczenia miasta, wyrastały ruiny imponującego kościoła Świętego Mikołaja oraz kościoła podominikańskiego. Stało też kilka, bodaj sześć starych kamienic, które w kontekście całości zniszczeń można by określić mianem niemal nietkniętych.
Zatrzymajmy się na chwilę i powiedzmy dwa słowa o postmodernistycznych retrowersjach, bo to właśnie tu nie tylko zrealizowano liczne obiekty w tym duchu, ale ukuto też określenie, którym można je opisać.
Retrowersja to termin wymyślony przez panią Marię Lubocką-Hoffmannową, wojewódzką konserwator zabytków w Elblągu. Elbląskie retrowersje to próba opowiedzenia o historii hanzeatyckiego portu, miasta, którego uroda w niczym nie ustępowała Toruniowi i Gdańskowi.
O czym zatem opowiadają współcześni architekci?
No, żeby się o tym dowiedzieć, wystarczy wpisać w wyszukiwarkę grafiki frazę Elbląg przed wojną, no albo jakąś frazę pokrewną. Ujrzymy wtedy miasto gęsto wypełnione kamienicami o metryce nierzadko średniowiecznej. Możemy tylko wyobrażać sobie, w jak wielu miejscach domy te posiadały oryginalne elementy wyposażenia czy imponujące dekoracje, no takie na przykład jak malowidła ścienne. 600 kamienic, z których przetrwało rzeczone 6. Kiedy patrzysz na te fotografie, widzisz zapis harmonijnej i organicznej rozbudowy, nie brak kwartałów wypełnionych domami o dwóch, trzech osiach. I chociaż noszą kostiumy często XVII-wieczne, to zapewne domy o jeszcze średniowiecznym rodowodzie. Przy wydłużonym starym rynku możesz dostrzec domy o modnych elewacjach historyzujących. Być może to obiekty zbudowane od podstaw w miejscu wyburzonych starszych, a być może po dwie lub trzy starsze kamienice scalone i zaadaptowane na nowe potrzeby i pod nowy gust. Kiedy się tak dobrze przyjrzysz, dostrzeżesz też nowoczesne, imponujące wielkomiejskie domy towarowe, no i do tego obowiązkowy tramwaj. Atrybut nowoczesności i miejskości przez, no chciałoby się powiedzieć, wielkie M. Jest w tym ciągłość, jest w tym ręka gospodarzy, którzy przemeblowują salon, wstawiając tam modne, nowe bibeloty, ale dbając jednocześnie też o cenne pamiątki przeszłości.
Natomiast rok 1945 to dramatyczne zerwanie ciągłości, zagłada murów, ale też praktycznie kompletna wymiana ludności.
I w tym kontekście powojenna odbudowa miasta nabiera dodatkowego wymiaru. Po pierwsze, trzeba powiedzieć, że jest ona bardzo powojenna, w tym sensie, że za odbudowę zabrano się dopiero w latach 80. W tym czasie wyrosły przecież bez mała dwa pokolenia Elblążan, dla których historyczne centrum nie stanowiło żadnego punktu odniesienia. Pojawia się pytanie, dlaczego miasta nie odbudowano wcześniej.
No tak, i specjaliści, którzy zajmują się opisem historii tych procesów, wyróżniają kilka fal powojennych odbudów polskich miast. W pierwszym rzędzie zabrano się za odbudowę z klucza politycznego, moglibyśmy powiedzieć, rekonstruując, ale tutaj tę rekonstrukcję trzeba wziąć wyraźnie w cudzysłów, niekiedy z wielką dozą fantazji i swobody. No i ta twórcza rekonstrukcja to coś, co gabarytem i klimatem może oddawać charakter dawnego miasta, ale w żadnym razie nie musi to być wierne oddanie stanu faktycznego budowli, która stała w tym miejscu przed wojną. Dla odmiany kilkadziesiąt lat później realizowano już inne pomysły na zniszczone centra, budując zwykłe, swobodnie planowane osiedla z wielkiej płyty, co było odpowiedzią na coraz dotkliwszy głód mieszkań. Ale trzeba bardzo wyraźnie podkreślić, że oba podejścia do sprawy minęły nasz Elbląg. To znaczy minęła go realizacja tych dwóch perspektyw, ale nie dyskusja na ich temat.
Pogdybajmy może chwilę. Co by było, gdyby za odbudowę zabrano się szybciej? Czy miasto zamieniłoby się w swobodne, zaprojektowane osiedle z wielkiej płyty, gdzie bloki stoją pośród zieleni i jak zresztą czas pokazał parkingów?
Może uszanowano by historyczny przebieg ulic, no chociaż tyle, no ale ponieważ domy nie tworzyłyby zwartych pierzei, ulice stanowiłyby jedynie pewien rodzaj pamiątki dawnych czasów, no pamiątki dla tych, którzy są szczególnie zainteresowani przeszłością.
A może dałoby się pójść w kierunku gdańskim, to znaczy oddać do użytku zupełnie nowoczesne i do bólu normatywne osiedle, ubrane jednak w historyczny kostium.
Zapewne masz na myśli pierzeje ulic, które w istocie są parawanami zbudowanymi z multiplikowanych elewacji takich, to powiedzielibyśmy, podręcznikowych kamieniczek rodem ze Złotego Wieku. Tym sposobem na pewno zyskano by przestrzeń, która zupełnie nieźle udaje, imituje autentyczną tkankę historyczną, jednocześnie tracąc bezpowrotnie to, co jest faktycznym dziedzictwem i faktyczną pozostałością autentycznego, oryginalnego miasta.
To zresztą bardzo istotny aspekt, bo można powiedzieć, nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło, a nawet z każdego zła da się wyciągnąć dobro, byleby tylko postępować roztropnie.
To tak, magia przysłów i powiedzonek, ale rzeczywiście dzięki tym niewyobrażalnym zniszczeniom, no i też przez fakt, że Elbląg przez lata nie był odbudowywany, Miasto mogło stać się jednym z największych stanowisk archeologicznych w Europie. Podobno nawet największym wykopaliskiem świata. Tych kilkadziesiąt lat, podczas których wstrzymywano się z odbudową, pozwoliło na drobiazgowe i zakrojone na naprawdę szeroką skalę badania archeologiczne, którą to możliwość bezpowrotnie zaprzepaszczono by, gdyby krótko po wojnie albo nawet później, na przykład w latach 60. zrekonstruowano miasto, czy skonstruowano preparat zawierający w sobie miejscami wierne, a miejscami zupełnie swobodne nawiązania do hanzeatyckiej przeszłości. Być może wiązałoby się to z koniecznością zniszczenia piwnic na przykład, czyli jedynych prawdziwych pamiątek przebogatej historii Elbląga.
Tak zresztą było w Gdańsku, bo co ciekawe, odbudowa miasta wiązała się z koniecznością, a przynajmniej z przekonaniem, że konieczność taka jest nieunikniona, rozbiórki praktycznie wszystkich zachowanych piwnic. Podobno na całym głównym mieście zachowała się tylko jedna autentyczna piwnica.
No i ta informacja może robić porządne wrażenie każdemu, kto utożsamiał Gdańsk z autentyczną perłą. Może się zawalić świat.
Tak, ale wiesz, ta jedna autentyczna piwnica i można powiedzieć, że spośród 1000 starych kamienic w miarę wiernie zrekonstruowano może kilkadziesiąt. Więc jakby tego było mało, wyrównano i przesunięto linie regulacyjne, wyprostowano ulice, jakkolwiek to nie brzmi, aby otworzyć osie widokowe na monumentalną architekturę gotyckich kościołów i ratusza. Odbudowane kamienice stały się więc wypełnieniem makiety, której treścią i głównym bohaterem były wielkie historyczne obiekty sakralne.
Myślę też, że kluczem do zrozumienia tego, dlaczego taką, a nie inną koncepcję przyjęto w Gdańsku, może być osoba inwestora.
No, inwestorem odbudowy była Dyrekcja Budowy Osiedli Robotniczych, a prace były prowadzone w ramach konkursu na wyrabianie norm. Więc wyobraź sobie, jak to wyglądało. Ekipom pracującym na budowie zależało przede wszystkim na najlepszych wynikach mierzonych no tak naprawdę w metrach nowo postawionych murów. No i co z kolei skutkowało barbarzyńskim burzeniem wszystkiego, co stało na drodze, tych ich ambitnych planów zdobywania każdego kolejnego metra murów. W ten sposób zniknęły praktycznie wszystkie oficyny, oryginalne mury dzielące parcele, czy wewnętrzna zabudowa bloków w ogóle. Rozrzedzono i przewietrzono miasta, stawiając na odtworzenie szeroko pojętego klimatu.
No a Elbląg?
Elbląg cierpliwie odczekał i zrobił najlepsze, co mógł.
Dziękujemy Wam za dzisiejsze spotkanie. Zanim wysłuchacie do końca, pamiętajcie, aby dać znać w komentarzach, co sądzicie o dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, pomoże nam to walczyć ze sztuczną inteligencją.
Zajrzyjcie też na naszą stronę podcastmiastowy.pl, gdzie znajdziecie artykuł i zdjęcia do dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia w najbliższą niedzielę.
Paweł Kamiński.
I Artur Dobiegała.
Miłośnicy Elbląga mówią, i nie ma powodu im nie wierzyć, że to jedyna taka na świecie postmodernistyczna retronówka starówka. Nie chodzi o to, że podobnych działań nie podejmowano w innych miastach, ale o to, że nigdzie nie zrobiono tego tak konsekwentnie i na takim obszarze.
No tak, trzeba wspomnieć o jeszcze jednym aspekcie. Tempus fugit. Od rozpoczęcia odbudowy miasta minie niebawem 40 lat, a najstarsze realizacje są już obiektami, co tu dużo mówić, historycznymi. No i wiele z nich, co szczególnie warto podkreślić, bardzo ładnie się starzeje. Kolejne dekady to coraz nowsze środki wyrazu tej samej idei, próby opowiedzenia o hanzeatyckim mieście. Co zatem zabawne, na ulicach Nowego Elbląga panuje zróżnicowanie stylistyczne nie mniej fascynujące niż to, które charakteryzowało Stare Miasto przed wojną.
Wielkie inwestycje infrastrukturalne pozwalają też sądzić, że Elbląg niebawem stanie się na powrót poważnym portem morskim. No, zdaniem niektórych to niedorzeczne bajanie, no ale czy aby na pewno? Wiewiórki donoszą, że kolejna dekada będzie należeć do Elbląga, a miasto z wyrwanym sercem z powodzeniem przeszło transplantację.
A skoro już o sercu mowa, chcielibyśmy z serca podziękować Eli, elblążance z wyboru,
Która podrzuciła nam sporo ciekawych informacji na temat miasta i zainspirowała nas do stworzenia tego odcinka.